Panie i panowie, panie i panowie, to jest, to jest ósmy odcinek serii One Blocku! To jest coś, ósmy odcinek serii One Blocku! Jest już ósmy, otwierać szampana, Piccolo, jak kto woli. Tak, zaczynajmy, nie przedłużając, zaczynajmy! W tym odcinku nie wiem, co będziemy robić, bo nawet miniaturki nie wiem, co będziemy robić, więc co się na One Blocku zrobił, bo zawsze się coś robi na One Blocku. Na początek to ja bym poszedł po swój grób. Nie wiem, jakiego wniosę do domu. Może mi się zmieści? Może nie. Zmieścił się. Jestem jak ślimak. Mam A na skorupie. Czy mi się nie uda tam wejść? Czy mi się nie uda tam wejść? Zobaczcie, udało się. Milutko. Gdzie ja mam płot? Nie! Tam jest. Kurde. Ah. Dobra, poczekajcie, teraz to trzeba wjechać w wodę teraz, albo teraz to lepiej umrzeć. Mam tylko trzy serduszka, to mi się wszystkie od razu zrobią. O! Wiedziałem, że zdjęcie mapy spowoduje śmierć. Dobra. Thank you. Yeah, yeah, thanks. Dobra, e, tak. Gdzie mam płot? Kurde, no płot mi tam wywaliło, no. U, całkiem, całkiem ładnie. Ten lis ma coś, ten lis ma coś, tamten ma dioryt. Dobra, co białe, biała rzecz dla białego gostka. Dobra. To mi urosło, a nie, jeszcze, no to, to mieliśmy jeszcze skopać. Czyli normalna rzecz na bloku. Kurde no. I jak zawsze spadam. Jak ktoś napisze pod komentarzem kopanie drewna forever, znaczy, albo y, kopanie drewna na odcinku forever, to przypnę serduszko. Jeśli w ogóle uda mi się komentarze naprawić. Bo oczywiście YouTube mi coś zrobił i komentarzy nie mam. Dobra, kop, kop. No i spadłem. Eee, dobra, no dajcie mi, ja nie chcę tak sobie cały czas spadać. No dobra, udało się, dziękuję. Jak teraz spadnę, to umrę. Jak teraz spadnę, to umrę, wiecie, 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 że jak teraz spadnę, to umrę. Dobra, kopiemy. Ech. A! Mogę tutaj skoczyć. Jeszcze raz. Tak, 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 tak. I tak. I siu. Gdzie to jest?
A! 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 Pomocy! Spadam, wcale tego nie zrobiłem specjalnie. Nie chcę mieć... Nie, zabłądziłem w mapie. Tutaj. Tutaj. A, no czemu mi się nigdy nic nie udaje? Tam jest gdzieś zoo. Tutaj. A! Kurde. A trafiłem do wody. A ty się co? A ty się co? Właściwie muszę gdzieś tam wskoczyć. Tam gdzie... Tam gdzie... Tam gdzie... Nie, tam gdzie światło nie dosięga. O! Udało się. Każdy lis mu coś ma? Nie wiem, czemu wy to tam w ogóle trzymacie, ale... Yy, ktoś pamięta, gdzie ja umarłem? A tak. Umarłem tutaj, dostając dirta, który właśnie mi spadł. A nawet nie. Dobra, raz, dwa, three. Raz. Pięć, raz. No Jezu! Czuję się jak Polak po typowym weselu. O, tutaj, tutaj, boom, boom, boom. I zalepiamy dziurę, chodzimy po niej, żeby się wszystko się zalepiło, dobra. Kopalnia drewna forever. A jeszcze tutaj, tutaj, ziup, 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 jak ziutek. Siu! No i teraz muszę zrobić parkour, żeby tam przeskoczyć. Dobra, trzy, dwa, jeden i... Kurde. To było przemyślane, to tak miało wyglądać. O, to tak miało wyglądać. Tutaj, tutaj, bum, bum. Kurde. O Jezu! Nie, już żeby przewincie, bo zanim ja tam wskoczę, to już wskoczyłem. Chciałem też powiedzieć, zanim mi się skończą wszystkie siekiery. Ale to, to nawet nie musicie przewijać, bo stanie się za, ee, za niedługo. Siu. Okay. O, I Q? I Q? No nie, nawet do mnie nie doleciało. Uff, dobra. Potrzebuję, żeby mi się jakieś coś fajnego zrobiło tutaj. Nie wiem, jak na przykład mushroomowa krowa.
Za takie coś to ja będę dał wszystko. Skrzynia, będę benevolent gift. O nie, coś zimowego. Nie no, zaraz się zdenerwuję. O, niedźwiadek. Niedźwi. Oj, moją kolegę. Nie bij się, bo ja cię... Misiek! Lisa mi zabija. Dzbanek! Dzbanek, chodź tu! Dzbanek! Dzbanek! Jeszcze mnie zabił. Ty spryciula. Dobra, tutaj. Tutaj, tutaj. Deja vu. O nie. O nie. O nie, zaraz. Chyba wejdzie. Kich. Hanie. Hej, tak nie. O Jezu. O, muszę, muszę to załatwić. Dobra. To wcale nie było yy, szybka, szybki kiermasz lądowania. Deja vu bill. Siu. Szamalo. I kurczę, ale ładnie było prawie. Jak ja tego tutaj nie zrobię, to nie pójdę spać. O! Jestem królem internetu dzisiaj, każdy poczuje tak. Ta, ta. Kurde no. I ja. I siup, jak Spider-Man się czuje. Nigdy nie byłem tak na wysokim poziomie, jak Spider-Man się tutaj czuje na tak wysokim poziomie. Siu, siu, jak Spider-Man, no i spadłem. Czar prysł. Lód. Wiem, że, wiem, że zrobię z lodu. Tutaj zrobię tutaj takim z tym stworzakom lodowym. Takie, nie wiem. Tutaj. Takie coś.
Dobra. To wywalam. Niech. O nie, już dziewięć minut odcinka. Tutaj, dobra. Dobra, teraz. Ej, pamiętacie, gdzie ja umarłem? Miło, akurat zobaczyłem gdzie. Deja vu był. Deja vu był. Deja vu był. Dobra, tutaj. Daj mi coś przydatnego. Ile żelaza, co jest? Chyba w tym odcinku mi się poszczęści. No i już wiem, jak, co jaką zrobię miniaturkę. Złoto. No cholercia, no. Trzy, jeszcze dwa. O cholercia. O, ty. Ej, na tym one blocku właśnie mój level grania na... Granie na one blocku mi się w ogóle, w ogóle Minecraftowy... Yy, Minecraftowa nauka yy, powiększyła. Zauważcie, wcześniej się jeszcze dłużej biłem z tymi wszystkimi betoniarzami. Dobra, tego nie chcę. Bum, bum. A spotyka was. Wiadro nie chcę. Dynia chcę. Nekrolog nie chcę. Tego nie chcę. No i co całą resztę chcę. No i może jeszcze tego nie chcę. To chcę jednak. Dobra, teraz idziemy. Raz, dwa, trzy. Deja vu. Tutaj tak ładnie zrobimy. Deja vu. I wiem, tutaj możemy zrobić takie coś. Tutaj będę różne sławne osoby y, umieszczał, jak na przykład Bruk. Albo mam lepszy pomysł. Będę tutaj robił ramki na przedmioty zniszczenia, albo jakieś najważniejsze przedmioty. Dobra, surowce. Cholercia, mam ich bardzo dużo. Andezyt, hi, how are you? Granite, hi, how are you? Eee, coś jeszcze? Oprócz przepalenia żelaza. O, i teraz robimy miniaturkę. Dobra. Deja vu.
O! To, to powoduje jedną sztabkę złota? Jezu, ja myślałem, że jest skrawek złota. Jezu, ja tyle tego wywalałem. A z tego się zrobi jakiś dobry kilof. Zostawiam to teraz. Teraz kopiemy, bo chcę więcej tego. O, już dwanaście minut odcinka. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Szybko, jeszcze w tym odcinku musimy to dobić. Dawaj, dawaj, Stefan! Stefan, dawaj! Stefan! Dawaj, dawaj! No dajcie mi coś przydatnego za kiedyś. A z wrażenia mi się łopata kończy. Dawaj, Stefan! Żeby nie było tak jak z, z, tamtym, z tamtym wilkiem, pamiętacie? Też go, też niech spoczywa w pamięci. Zrobiłem grób dla niego. Ale wykopałem, bo tam były moje rzeczy. Tryty! Dobra. Tylko żebym cię teraz nie uderzył. Bo będzie, bo wiesz, jak to się zawsze kończyło. Dobra, dobra, dobra. To chyba sobie jakieś jaja ze mnie robicie. No ej! A! Widzieliście to? Słyszeliście w ogóle ten dźwięk? Się zestrachałem. Powiedzcie, że już ich nie ma. Ja. Uff. Tak się przestraszyłem. Déjà vu był. O, pozwoliło mi itemy. Poczekajcie. Się tak zastrachałem, proszę. Już nie róbcie mi takiego czegoś więcej. Jakiś monster, coś. Tak się zestrachałem. Nie, nie, ja tego znowu nie chcę przeżywać. Poczekajcie, no bo ja miałem jakieś tam rzeczy wywalić, ja mam tego tot groma. Tego nie chcę. No ja przecież to trzeba zrobić z tym początek. Przynajmniej tej skrzyni mi nie wybuchło. Widzieliście? A w ogóle wiedzieliście, co tam się stało? Ja się, się tak zestrachałem, proszę pomóżcie. Nigdy. Tak po prostu przestra- pierwszy raz się przestraszyłem w Minecrafcie.
Dobra, piętnaście. Chyba tym akcentem kończymy ten odcinek. Siema. Teraz zobaczymy, Jezu. Oby, o, musimy cię obejrzeć następny odcinek. Oby takie coś było. Było, to było naprawdę trudne. Dobra, siema.